Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy znowu w Simscrafcie, słuchajcie, i dzisiaj ponownie będziemy trollowali Bellę. Ostatni odcinek bardzo wam się spodobał, więc dzisiaj będziemy trollowali Bellę przebrani za Herobrine'a. Zobaczcie, tak wyglądam, ale to nie wszystko. Zmienimy sobie też nazwę, żeby na serwerze nazywał się Herobrine i będziemy pisali tutaj do Belli, słuchajcie. Także zmienimy sobie nazwę na fake. Patrzcie, wpiszemy sobie fake name set Vito, ty Herobrine. Dobra, pyk, mamy. I teraz słuchajcie, jak wciśniemy sobie tab, to jestem Herobrine'em na serwerze. To będzie coś epickiego, słuchajcie. Zobaczymy, czy uda nam się strollować Bellę. A jeżeli odcineczek wam się spodoba i chcielibyście więcej takich odcinków, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie 10 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop.pl po epicki niezbędnik gamera dla fanów Vito. A my lecimy, słuchajcie, pod Belli domek i zaraz coś do niej tutaj napiszemy, słuchajcie. Dobra, będę tutaj pod jej domkiem. Nie wiem, gdzie ona jest, słuchajcie, ale wydaje mi się, że powinna być gdzieś tutaj w domku. Okej, czekajcie. O, coś tu buduje, coś słyszałem. Okej, dobra, patrzcie, widzę ją. Grzebie tam chyba w skrzyneczce. Dobra, napiszę do niej cześć. Zobaczymy, czy ona w ogóle coś odpisze i czy ona się kapnie, że ktoś w ogóle coś do niej napisał. Zobaczmy, zobaczmy. Co? Ej, napisała kto ty, zobaczcie, napisała kto ty. Dobra, czekajcie, napiszę, no jak to kto? Twój król. <laughs> Herobrine. Dobra, zobaczymy, co ona odpisze, słuchajcie, ale to będzie śmieszne na maksa. Ja nie mam króla. <laughs> Jak to nie? Ja jestem królem wszystkich. Dobra, okej, słuchajcie. Jeżeli ona się mnie nie posłucha, to zrobimy od razu pierwszy troll na niej. Zobaczcie. Bierzemy sobie creepery, albo nie. Weźmiemy sobie zombiaki na start. Weźmy sobie zombiaki, dobra. Jak ona mówi, że nie, to my, słuchajcie, ją tutaj troszeczkę strolujemy. Gdzie ona tutaj jest, słuchajcie? Tutaj na pewno, dobra. I teraz zobaczcie, co się dzieje. <laughs>
Nie! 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 Nie, ratunku! Ratunku! Skąd wy się tu wzięłyście? Idźcie stąd!
Zobaczcie, apokalipsa zombiaków!
Apokalipsa?
Za to, że...
Skąd ta apokalipsa?
<laughs>
Skąd ta apokalipsa? Nie! Nie! Idźcie stąd! Ja nie umiem ich bić. No ile one mają życia? No!
Patrzcie, patrzcie, zaraz padnie.
Ratunku, już mnie ręka boli!
Ona zaraz padnie, słuchajcie.
O, dobra, padły one. Nie! Dlaczego wy tu? Po co wy tu?
Dobra, czekajcie.
Nie idźcie stąd!
Wpiszemy
Nie, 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 nie. Dobra.
Clear Entity? Chyba tak się pisało?
Ten jeszcze jeden tu.
Nie, nie ma takiego.
Stoi mi na krześle. Dobra, okej. A masz! A masz! A masz! O, jest, pokonałam ich.
Ej, pokonała wszystkich.
Jak one tu wlazły?
Co? Jak ona to zrobiła?
Przecież tutaj są drzwi zamknięte. O co tu chodzi?
Czekajcie, napiszemy. Jak nie będziesz mnie słuchała, to spotka cię więcej złych rzeczy.
Muszę zjeść. Tu nikogo nie ma. Niam, niam, niam. Szybciej, jedz!
Dobra, okej. Napisałem, słuchajcie, zobaczymy.
Co?
Co ona na to?
Nie słucha. Co to w ogóle do mnie pisze?
<laughs> No jak to co Herobrine, co ona nie widzi przecież?
Przecież nikt do mnie nigdy nie pisał.
<laughs> Dobra, słuchajcie, musimy zrobić kolejnego trolla.
Byś mnie słuchała?
Mam tutaj też przygotowanych kilka armorów, ale mamy też TNT i ogólnie spróbujemy tutaj zrobić więcej trolli na Belli. O co tu chodzi, ona napisała?
To jest dziwne jakieś.
O nic. <laughs>
To jest jakaś zła chyba postać.
Czekajcie, napiszemy jej, żeby wyjrzała przez okno.
Bez sensu.
Wyjrzyj przez okno.
Dobra, jestem najedzona. Wyjrzyj przez okno? Gdzie?
<laughs> Zobaczymy, czy ona mi zobaczy.
Co to jest? Co to było?
Schowałem jej się. Będę ją tak straszył, słuchajcie, tutaj zobaczymy, jak długo ona wytrzyma w ogóle. Ale popatrzcie, mogę ją killnąć ogólnie, tylko boję się, nie wiem, gdzie ona się zespałni wtedy. Ale ogólnie chętnie bym to zrobił, ale zrobimy może to troszeczkę później. Tutaj zespawnimy jej jeszcze kilka jakichś potworów dziwnych.
Gdzie to jest?
A co, żeby tutaj, wiecie, miała co robić, żeby się nie nudziła ogólnie.
Gdzie on jest?
Także postaramy się zespałnić tutaj. Gdzie jesteś? Wszędzie napiszę.
Idę tam.
Wszędzie.
O nie.
<laughs>
Wszędzie?
Dobra, słuchajcie. Musimy zrobić... Musimy jej coś tu zespałnić. Ej, może zespawnimy jej pełno kotów tutaj ogólnie.
Gdzie on jest?
To będzie mega śmieszne. Dobra, weźmiemy sobie cat. Dobra, mamy. Nie, to jest windykator. A gdzie jest ocelot? Weźmiemy. Dobra. Mamy oceloty. Duchem jesteś? Nie. Panem Minecrafta. <laughs> Dobra. Uwaga, spełnimy koty jej tutaj.
Ale Minecrafta?
Pełno kotów jej zespełnimy. Zobaczymy, co ona na to. Ej, tam jakaś panda się pojawiła? Nie, to czapkę chyba. Ona jest tutaj na dole, dobra. Czekajcie, ja sobie wejdę tutaj.
Tylko tak gadasz.
Dobra, i uwaga, teraz patrzcie na to. Pyk, pyk, pyk.
Nie boję się ciebie.
<laughs> Ona się mnie nie boi. Nie boisz się?
Koty! Jak fajnie! O, ale was jest dużo!
Patrzcie teraz, skoro ona się nie boi, to koniec tej zabawy, słuchajcie tutaj.
Ale super! Jak fajnie!
No jak fajnie, superowo, a teraz zobacz jak fajnie.
Cześć, koty! O, mogę wam zrobić takie pomieszczenia dla was.
Zobacz jak teraz fajnie.
Nie!
<laughs>
Nie! Nie! Idź stąd! Nie wybuchaj! Nie! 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 Nie, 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 idź stąd! Co on ma na głowie? Jakiś kapelusz? Oby tu nie spadły na dół. Nie znajdźcie mnie! One nie wiedzą, gdzie ja jestem.
Gdzie ona jest? Ej, gdzie ona się schowała na dole? Dobra, okej, to zrobimy to inaczej.
Zaraz przebuduję.
Weźmiemy teraz TNT, słuchajcie. To epickie i zrobimy tutaj dziurę jej dosyć dużą.
Kotki, kotki!
Czekajcie, nie tą grawiczną, tylko też nie taką ogromną, bo tu niektóre to są, wiecie, przesadzone ogólnie, te TNT.
Jakie malusie. Chodźcie, kotki. Chodźcie, uratuję was.
Szybko.
Ale weźmiemy może to zwykłe razy 5. Ono będzie spoko.
Szybko, szybko.
Gdzie ona się schowała? I tutaj jej zrobimy dziurę, dobra.
Kici! Kici!
Teraz tak, flint. I lecimy, słuchajcie, z tym.
Kotki!
Dobra, uwaga, pyk.
Chodźcie! Nie, tam nie! Ała!
Wow, ale wysadziło.
Wysadziło mój dom! Nie! Milion kreperów!
Patrzcie, co się dzieje.
Nie, kotki! Nie, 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 nie! Z czym ja mam się zająć? Jak ja nie wiem czym... Nie, co jest?
Ej, ona w ogóle nie odpisuje.
No ała!
Co ona robi?
Ja nie wiem, co ja mam robić! Wszystko mi się to niszczy! O nie!
<laughs> Dobra, udało się, słuchajcie.
Szybko wypływaj, wypływaj!
Wysadziliśmy jej cały domek.
Dawaj, dawaj!
Zobaczcie, co my tutaj zrobiliśmy.
O nie!
O nie, znowu jej wysadziłem cały domek, słuchajcie.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ona nic nie odpisuje mi teraz.
Gdzie on jest? Chodzą tu creepery.
Będziesz się mnie słuchać?
<gasps> Jest tam!
O nie, o nie, zobaczyła mnie. Muszę się schować.
Widzę cię! Już go nie mogę.
<laughs>
Nie widzę go. Będziesz się mnie... Nie!
O nie, Bella padła, Bella padła. Nie wiem, gdzie ona, słuchajcie, teraz się zespałniła, ale na pewno gdzieś mega, mega daleko.
O nie! Ja go zaraz złapię. On nie wie, gdzie ja jestem, a ja go zaraz zobaczę.
Dobra, czekajcie, ja się tepnę do niej, TP.
A muszę jakąś zasadzkę zrobić.
Ja wiem, ja ją tepnę tutaj, słuchajcie.
Gdzie on jest?
Czekajcie.
Gdzie on jest schowany? Tu jest szpital.
Czekajcie, zrobimy tak. TP, Kitty Bella Ety.
Tu są golemy. Gdzie on jest? O, kot na moim dachu. Ała! Gdzie ja się znalazłam nagle?
Dobra, dobra, przeteleportowaliśmy ją, ona nic nie ogarnęła, słuchajcie, w ogóle. Dobra, jest spoko.
Gdzie on jest?
Okej, ja sobie stanę tutaj na jej balkonie.
Gdzie jesteś?
Patrzcie, czekajcie, czy ona mnie tu zobaczy.
On się nie odzywa.
Patrzcie, stoimy tutaj na balkonie i ona tego nie widzi w ogóle.
Gdzie jesteś? Ty się mnie boisz, bo się nie pokazujesz.
O nie, kot się pali. <laughs> Na balkonie. Napiszemy, dobra.
Cwaniaku. <laughs> Chodź.
Czekajcie, chciałem to podpalić.
Zawalcz. Wyzywam cię na pojedynek, a nie tylko swoje kryperki tutaj do mnie puszczasz.
O, proszę, jaka cwaniara.
O, koteczki, cześć.
Chodź, zobacz, serio, ona chce ze mną walczyć? No dobra, to bierzemy sworda.
Kot i ma maskę pandy? Co? Czegoś takiego jeszcze nie było. Ała! Idź stąd teraz, teraz nie mam czasu!
<laughs> O nie, to nie ma co, chciała zawalczyć, to walcz.
Ała! Ja muszę zjeść!
Cwaniaczku. O, pokonana, pokonana.
No nie.
Dobra, patrzcie, i przez Herobrine'a normalnie jest napisane, że została pokonana przez Herobrine'a. To jest masakra, słuchajcie, ale fajnie udało się strollować. Ma rozwalony cały domek, ale to nie wszystko. Poczekamy, aż pójdzie do kopalni, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że znajdzie jakieś diamenty i zabierzemy te diamenty ogólnie. I słuchajcie, je spalimy i będziemy ją straszyli w tej kopalni. Także zobaczymy, czy ona pójdzie do kopalni. I mam nadzieję, że tam się uda ją przestraszyć, słuchajcie. Patrzcie, szuka mnie teraz. Szuka mnie tam, nie może mnie znaleźć.
Czekajcie, napiszemy coś do niej. Musisz zostać moją poddaną.
Cześć, kotek. O, co to jest?
Jak nie, to nie dam ci spokoju. <laughs>
Muszę... Co? Musisz zostać moją poddaną? No wyjdę stąd kiedyś, on wszystko zniszczył.
I zniszczę całą wioskę. O, tak napiszemy, dobra. Zobaczymy, czy ona będzie chciała uratować tą wioskę w ogóle. Nigdy w życiu napisała. To nieźle, czyli ma zniszczyć całą wioskę chyba. Słuchajcie, tutaj na koniec spalimy największy TNT, jaki jest w ogóle i zobaczymy, co się wydarzy. Serio, zrobimy to. Dobra, teraz słuchajcie, idę, poczekam, w sensie poczekam, aż ona pójdzie gdzieś do kopalni.
Idę się zbroić.
Pójdę za nią tam i tam ją będę straszył, słuchajcie, zobaczymy, czy mi się uda. Także czekamy, słuchajcie, aż ona wyruszy do kopalni i lecimy za nią.
Wow.
Słuchajcie, jestem już w kopalni, ona też tutaj jest. Zagrodziłem jej drogę ogniem, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczymy, czy ona będzie tutaj szła, staniemy tutaj za rogiem i tutaj będziemy się na nią czaili, słuchajcie, żeby ją wystraszyć ogólnie. Dobra, idzie, idzie, patrzcie, idzie.
<clears throat> Co to? Ogień?
Dobra, a my będziemy tutaj tak, słuchajcie, wystawać zza rogu.
Ogień w kopalni? Ale czemu to się tu pali? Muszę to zniszczyć.
Zobaczymy, czy ona się mnie przestraszy, słuchajcie.
Czemu to się... A! Co to?
<laughs> I wystraszyła się, wystraszyła się, dobra.
To chyba on.
Idziemy schować się tutaj, gdzie jest najciemniej, słuchajcie. Gdzieś tutaj, o, będziemy stać.
Po co on tu przyszedł?
Dobra.
Posłyszał, że ja się tu wybieram.
Będziemy stać tutaj i tutaj będziemy się na nią patrzeć.
To jest moja kopalnia. Specjalna kopalnia za moim domem.
Bu, napisałem.
A!
<laughs> Oh my god, ale to będzie śmieszne, słuchajcie, co się tutaj wydarzy, to ja nie wiem, no, tak naprawdę. Ale postawimy tutaj, o, to zrobimy, czekajcie.
Idź stąd. Idź stąd!
Czekajcie, o, nie mogę, dobra. Postawimy tutaj mnóstwo takich szkieletów, żeby ona się ich przestraszyła.
Idź stąd! Co?
Czekajcie, o, tutaj, jeden.
Chodź tu!
Ej, ona mnie widzi, ona strzela do mnie, serio?
Ha!
Czy ona jest niepoważna?
Ha! <laughs>
O nie.
Nie boję się ciebie. To jest moja wioska.
Dobra, czekajcie, ja tu napiszę, że skończysz tak jak inni.
I znikaj stąd. Co to za kościotrupy?
<laughs>
O nie! Nie! Idź stąd, nie! Nie, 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 nie!
Ucieka, ucieka, patrzcie, patrzcie, a mówiła, że się nie boi. Dobra, muszę ją tutaj bardziej jeszcze nastraszyć czymś, słuchajcie. Czym by ją tu nastraszyć, słuchajcie.
Gdzie jesteś?
Zespawnimy tutaj troszeczkę zombiaczków znowu.
Ty! Cwaniaku! Tylko się chować potrafisz. Halo?
Gdzie ona jest? Patrzcie, patrzcie, ona jest tam na górze.
Halo?
Dobra.
A nie! Nie trafiłam!
<laughs> Patrzcie!
Nie, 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 nie!
Zombiak z głową creepera!
Nie, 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 nie.
Zobaczcie, co tu się dzieje!
Co on ma jakieś nutki na głowie?
Ja cię kręcę, ona nie ma z nimi szans, ona musi uciekać!
Ej, idźcie stąd! Idźcie stąd! Idźcie stąd!
Ona musi uciekać.
Nie, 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 o jeszcze tu jeden, o nie, na pewno nie, o nie, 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 dobra, ja was załatwię zaraz.
Dobra, słuchajcie, ostateczna sytuacja będzie taka, że ja tam podejdę do niej i będę chciał z nią porozmawiać. O, jest tutaj, patrzcie.
Nie, idź stąd! Nie rób mi nic! Nie rób mi nic. Jakoś możemy się dogadać. Chcę porozmawiać? Dobra, dobra.
<laughs> Dobra. Czekajcie, ale ona musi uciekać, bo te zombiaki wszystkie zjedzą.
One idą za mną! I one będą całe życie za mną szły.
Dobra, czekajcie, ucieka, ucieka.
A, spalicie się, ha, ha, ha. Teraz jesteście słabe.
Dobra, napiszę, jak wydasz, gdzie jest <laughs> Vito, to dam ci spokój.
Słaba ta twoja armia, gdzie jesteś? O, idzie, tu jeszcze jeden. Okej. Jak wydasz, gdzie jest Vito, to dam ci spokój. Ja nie wiem, gdzie on jest.
<laughs> To nieźle, słuchajcie, ona nie wie, gdzie on jest.
<clears throat> Zostaw mnie. Nie wiem.
Albo zginiesz.
Ale ja nie wiem.
Zniszczę wioskę.
Skąd mam wiedzieć? Skąd mam wiedzieć? Poszedł gdzieś.
Zadzwoń do niego.
I ja nie mam pojęcia, gdzie on jest. Zadzwoń do niego? Nie mogę! Minuty mi się skończyły.
<laughs> Jaka ona jest, słuchajcie, ona nie chce go wydać.
Nie mogę! Nie mogę. SMS-ów też już nie mam. Co teraz robimy? Ja nic nie wiem, gdzie on jest. Poszedł gdzieś i mi nie powiedział. Skąd mam to wiedzieć? Nie zginę. Nie. No co ty mi robisz? Ty jesteś taki cwany!
<laughs>
Ja też zaraz mogę coś wymyślić. Chodź tu, chodź tu.
Dobra, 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 musimy, słuchajcie, musimy zniszczyć jej całą, musimy jej zniszczyć całą wioskę.
Czy ja cię mogę bić w ogóle? Nie, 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 do wody!
Słuchajcie, musimy zniszczyć całą wioskę. Tak mi się wydaje, to będzie jedyne rozwiązanie, bo ona nie chce, słuchajcie, nic powiedzieć tutaj.
Widzę cię.
Powiesz, gdzie on jest?
Chodź tu. Skąd się tu wziąłeś?
<laughs>
Wyjdź stąd. To jest moja wioska. Wyjdź! Tam masz jakieś mury i idź za te mury.
Nie ma tu żadnych murów, słuchajcie.
Słyszysz?
Dobra, jak...
A ty mówić nie umiesz?
Dobra, zrobimy ostatnie odliczanie. Słuchajcie, zrobimy jej ostatnie odliczanie i zrobimy to TNT, ale takie mega, mega mocne, słuchajcie.
Gdzie jest moje jedzenie?
Któreś.
Muszę to wejść.
Tylko nie wiem, które teraz, słuchajcie. Lava, Lightning Storm. Takie najgorsze. O, Black Hole zrobimy. Dobra, stawiamy tutaj.
O, tu wchodzę.
Gdzie ona jest?
Gdzie moje jedzenie? O, jest chleb.
Chodź tutaj.
Dobra. Okej.
Pyk. Chodź tutaj?
Czekajcie, niech ona tu przyjdzie.
Gdzie?
Masz 10 sekund, żeby powiedzieć, gdzie on jest, albo zniszczę wioskę.
Gdzie? Ja nigdzie nie idę.
Dobra, i robimy odliczanie.
Nie!
10, 9, 8, 7, 6,
Ale ja nie wiem, gdzie on jest! Przecież on mi nie powiedział! No niby taki jesteś, nie wiem co, że wszystko wiesz.
5, 4, <laughs> 3, 2, 1.
To idź. Nie, ja uciekam! Nie, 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 nic mi nie zrobisz, nic mi nie zrobisz. Nie, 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 uciekam, uciekam, uciekam.
Koniec, odpalamy to.
Uciekam dalej. Czemu te krowy latają?
Patrzcie, co się dzieje. Cała wioska została wciągnięta. Ja też w ogóle.
Czemu oni latają?
Ja cię kręcę, to jest czarna dziura, słuchajcie. Zobaczcie, to zniszczy wszystko tutaj na swojej drodze. Patrzcie, co się dzieje.
Czemu ten pies leciał?
Dobra, czekajcie, muszę się stąd wydostać.
O jacie. Halo?
Dobra, udało mi się wydostać. Zobaczcie, co tu się dzieje. O nie.
Nie ma go, chyba zniknął.
Jak to wszystko wciąga? A gdzie ona jest? Jej nie wciągnęło, to jest niemożliwe.
Gdzie jesteś?
Gdzie ona się schowała? Okej, tu jest.
Co ty odliczałeś?
Dobra.
Nie odzywa się.
<laughs> Taka jest cwana.
Co ty odliczałeś?
Patrzcie na to. Jeszcze raz.
Nic się nie dzieje. Nie!
<laughs> O, teraz już jest koniec.
Ja lecę! Nie, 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 nie. Co mi się dzieje?
Patrzcie, wszystko wciąga.
Moje koleżanki!
O nie.
O nie! Dlaczego ja tu ciągle jestem?
<laughs> Okej.
Co mnie wciąga?
Dobra, słuchajcie, teraz weźmiemy... O nie, nie, nie. To wszystko w ogóle wciąga. Ja nie mogę, słuchajcie, nawet gdzieś tutaj daleko być. Tak naprawdę, ale czekajcie, spróbujemy się dostać tutaj. Dobra, i tu wpiszemy Game Mode 1. Dobra, czekajcie, pyk, jedyneczka. Okej, dobra, teraz działa. I teraz, słuchajcie, tepniemy tutaj Bellę. Czekajcie, gdzie to było? O nie. TP, Kitty, Bella, ety, dobra, pyk.
Aby jesteś.
Co jest? <laughs> Słaby jesteś, co napisała. Dobra, uwaga, zamieniamy się w Vito.
Dziwne moce.
I robimy fake name clear.
Tylko tym się posługuję.
Co ona zrobiła? Dlaczego ona wybuchła?
Czemu nie mogę pisać? Au.
Cześć.
Au.
Cześć, Bella. Co się stało?
Vito, gdzie byłeś?
Dlaczego cała wioska jest prawie zniszczona?
No, jest zniszczona. Wiesz, co tu się działo?
Co ty narobiłaś?
Ja nic nie narobiłam.
A kto?
Czemu ty zawsze gadasz, że ja coś narobiłam?
A kto to narobił?
No, tu był taki Herobrine i on to wszystko zrobił.
Bella, to ja byłem tym Herobrine'em, zrobiłem dla ciebie trolla dzisiaj.
Aha, no to fajnie, to mi nie powiedziałeś, gdzie idziesz, bo chciałeś zrobić trolla.
No ale dobrze, bo mi nie wydałaś ogólnie, także tutaj normalnie muszę ci podziękować. Bo jakby cię prawdziwy Herobrine zaatakował, to wiesz, byś mnie nie wydała.
Tak? No to ja ci zaraz podziękuję. Idź stąd!
<laughs> Dobra, Bella, wszystko odbudujemy spokojnie.
O ty jeden.
Mam nadzieję, słuchajcie, że troll wam się spodobał.
Zawsze tak mówisz.
Jestem ciekawy, kiedy Bella zrobi na mnie trolla, <laughs> bo na razie jeszcze go nie widziałem, a już zrobiłem kilka, słuchajcie.
O, teraz to już chyba przesadziłeś.
Jeżeli filmik wam się spodobał, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Nie idź! Pa, pa!